Hej, witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale z G T A Prawdziwego Życia. No i... No... Rozpocznijmy w tym miejscu. Nie wiedziałem, jak się tutaj przygotować na sam początek. Dawno nie nagrywałem filmów. Dwa miesiące gdzieś. W końcu mam O B S a od kilku, mm, kilkunastu. Tam. Ostatnio sobie po prostu zainstalowałem O B S a. No i pomyślałem, żeby zacząć nagrywać filmy na komputerze. Bardzo wszystkich przepraszam, jeśli kogoś urażę tym, że odgapiłem od na przykład Kalucha lub od Ospano, który nagrywa bardzo y, podobną serię Życie Gangstera. Ale mm, jak możecie, to zasubskrybujcie mnie, jeśli wam się materiał spodoba. Nic to nie kosztuje, a mi po prostu pomaga. Mm, to co? Mm, ja rozpocznę. Mm, no i zróbmy sobie chyba cięcie i poczekajmy, aż dojdziemy do jakiegoś sklepu. Mordo, ale łapę też zostaw. Okej, ja już właśnie tutaj podchodzę pod sklep. No i mm, jestem bardzo ciekaw ogólnie, y, co i jak, co i jak. Dzień dobry, dzień dobry. Witam, proszę pana. Czy jest tutaj y, szansa, y, aby tutaj, nie wiem, pomóc coś na kromkę chleba lub przynajmniej coś do picia, wodę? Ha, super, gość y, mówi, że żebym uciekał, no nie chcę mieć do czynienia, nie chcę, że nie chcę, że super, będzie z tego mem. Y, y, że lepiej, żebym uciekał, bo nie chcemy mieć do czynienia z jego ziomkami.
I got some knowledge to impart, man.
No, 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 no.
Don't forget that.
Tak. Dobra, mniejsza o to. Dobrze. I lepiej, żebym poszedł, nie wiem, może pomył komuś samochód lub coś innego. O! Franklin się przewrócił normalnie. O, samolot. Pomyjemy komuś auto. Tutaj nie patrzcie na to. Mm. Lećmy tutaj. Flexing to może nie.
O, powiedzmy, że to. Cleaning to jest numer trzydzieści sześć. Halo? Aha. Dobra. Powiedzmy, że umyliśmy komuś auto. Nic za to nie dostaniemy raczej. No dobra, ale może nas coś innego uratuje. Franklin się przewraca, on jest tak...
Oh, man.
Ja! Słabo. Słabo. Dobra, będziemy musieli pójść do innego sklepu.
Well, my man sure loves a bustier.
Wiem.
Does Inspector Knickers sell those?
Ty, ja nie mam hajsu, chyba nie pojadę. Co jest? Normalnie wsiadam. <clears throat> Na szczęście wiem, gdzie tu jest sklep kolejny, gdzieś tutaj.
So where do you want to go?
Davis.
Tu proszę.
Right away, sir.
Come on, let's get...
Dobra.
Sorry, man. I gotta make a living.
Nie zapłaciłem mu! Co? Mm, dobra. Idziemy teraz tu.
Hi.
Dzień dobry. Czy można tutaj zapracować, umyć coś tutaj, lokal? Rozumie pan? Śmieci podzbierać. Okna pomyć. Jest szansa? Widzowie, gość powiedział, że jest. Sztos, sztos totalny. Mm, tylko musimy go poprosić o jakąś ścierkę, bo tam dom zostawiliśmy. A ściereczka? O, bardzo dziękuję. A i bardzo miły pan. Tutaj ten po, potenteguję tutaj tylko wezmę sobie fajną ściereczkę. Okej, jeszcze w środku tutaj zrobię. Nie wiem, poszukam coś. Łaż, o.
Shit! I was just about to leave.
O, pięknie. No trochę u-, ucięło Franklinowi blusy, bluzki. <clears throat> Okej. Powiedzmy, że mamy wszystko skończone. Dobrze, czy można coś? Okej, gościu nam dał pięć dolarów, jak widzicie. Prawy górny róg. I kawę. Więc też sztos. Yy, dobra, tutaj sobie wyjdźmy już z tego. Hmm, chyba powinien się za chwilę Franklin poczuć lepiej. I proszę bardzo, tutaj Franklin wygląda lepiej. pięć dolarów pierwszego dnia. Możemy normalnie biegać po kawce. Szkoda, że kanapki nam nie dał. Ale dobra, szacunek plus dla niego. Może wózkiem poprzejedziemy się. Ja no chyba tak nie będzie kraść. Dobra. Chyba musimy wracać albo iść do jakieś śmietniki i się przespać gdzieś w kontenerze. I to będzie chyba na tyle z tego filmu. Chcecie lepsze montaże? Oczywiście piszcie. Ja jeszcze tutaj nie ogarniam montażu na komputerze, bo to jest mój pierwszy film z tą stycznością.
I ain't forgot about our little rendezvous last weekend.
Więc no tutaj nie, oszuku-, nie, nie oszukujmy się, ale ja jestem tragiczny w montażu na komputerze.
Oh yeah, I just got all
Nie wiem co jak, nie wiem co jak, totalnie.
Sorry.
Y, mam tutaj Open All Interiors i mam jeszcze tutaj kupowanie w tym salonie. Ym, więc mam tutaj dwa mody, chcecie więcej oczywiście piszcie. No i chyba musimy się tu przespać. I w kolejnym odcinku się zobaczymy w tym samym miejscu, w tych samych kartonach. No to ja sobie tutaj zaprzystanę. No i to będzie na tyle z tego odcinka. Tutaj trainer już się włączył. Do następnego. Trzymajcie się, cześć, jelo, a w kolejnym odcinku już będziemy musieli zacząć coś pracować. I nie zwracajcie uwagi na zegarek i bransoletkę, bo tego nie mogłem usunąć, ale nie zwracałem na to uwagi. I to co? Cześć, elo, siema.